Najpiękniejsze w Bogu jest to, że On zawsze wychodzi nam, by nam błogosławić, by nam pomagać. I właśnie to On nas uczy tego, że to, co najpiękniejsze możemy sobie dać nawzajem, to wzajemną miłość, troskę, to gotowość umierania za siebie nawzajem. I chyba tego Ci dzisiaj życzę, żebyś umiał tak wychodzić drugiemu człowiekowi, jak on wychodzi Tobie. Kiedy go zdradzisz, kiedy się od niego odwrócisz, on wychodzi, by Ci pobłogosławić, by Ci powiedzieć, że Cię kocha. To jest chyba najwyższa miłość. Dobrego, tego Wam życzę.